Siema, siema, dzisiaj wam pokażę pięć miejscówek, gdzie możecie latać na trio F N C S-ach. Jak pewnie wiecie, w piątek się zaczynają F N C S-y. Według mnie jest bardzo warto je grać, więc jeśli, jeśli nie macie trio, to sobie możecie wejść na mojego Discorda, który jest w opisie i sobie tam napisać na szukam graczy, szukam trio. A jeszcze ważniejszą od tego rzeczy jest znaleźć sobie poprawną miejscówkę. Pierwszą miejscówką to jest oto ten teren. Wydaje wam się, że to jakby jest mało skrzynek, że to są trzy, trzy i cztery skrzynki, czyli dosyć mało, ale kiedy zrobicie sobie łup, pojemniki z amunicją, naprawdę to jest dużo, dużo. Jeśli nawet macie mało tego, jeśli macie mało rzeczy, to możecie naprawdę zlutować tutaj, tutaj. I pokażę wam dokładnie, gdzie są skrzynki już w gierze. Jak już wylądowaliście oto na tej miejscówce, powinniście sobie pierwszy sobie zniszczyć oto tą beczunię. Weź sobie jakiś tutaj flow root, jakąś pistolecik. Zamrażarkę, szybko bierzecie sobie to. Chodzicie w dół. Macie kolejne owocki, tutaj owocki. I tutaj macie aż trzy beczki, owocki, leżąca broń. I macie kolejną zamrażarkę. Macie kolejne owoce, flowroot. I tutaj macie kolejną skrzynkę, amunicję i to. Jak już jesteście na górze, to zniszczcie sobie to, oto tą podłogę. I macie od razu skrzynkę, na przykład tak mi może wam wylecieć złoty pompa. I tutaj teraz idziecie tutaj. Macie kolejną skrzynkę, tutaj niszczycie sobie to. Będą wam się zniszczyć, a tym razem się zniszczyło i sobie bierzecie sobie tutaj te bronie. Tam, oto w tamtej szopie jest kolejna broń. Wasz teammate, który wylądował tutaj, to sobie powinien zniszczyć tą oto skrzynkę. Macie kolejne owoce, broń. Macie tutaj palety, macie tutaj dużo kamienia z oto tych kamyczków. Macie kolejną flowroot, macie owocki. Macie kolejną skrzynkę i tutaj macie jeszcze amunicję. I idziecie teraz tutaj, macie kolejny flowroot, dwa flowrooty i tutaj macie kolejną skrzynkę. Tutaj macie kolejną skrzyneczkę. Jeśli jeden z waszych teammateów na przykład ma kłopoty, od razu możecie sobie wziąć kamyczek i od razu do niego zrotować i mu pomóc. Jak już tutaj jeden z waszych teammateów wylądował, to sobie bierzecie oto tą skrzynkę. Niszczycie sobie najlepiej te fotele, bo dają po około dziesięć metalu w gierce. Tutaj macie kolejną skrzynkę, wchodzicie tak sobie na dach, tutaj macie pod tym dachem kolejną skrzynkę. Otwieracie sobie lamę, jeśli się zrespiła. Macie owocki i tutaj macie kolejną skrzynkę. Jeśli macie mało lutu, to możecie pójść tam oto tam najlepiej na środek, na ten na środek tutaj, tam. Albo zlutować jeszcze pójść po karkomnę i najlepiej wziąć jeszcze wyzwanie u killa tutaj, albo na ciastku. To lecimy do drugiej miejscówki. Kolejną miejscówką, gdzie powinniście latać, jest oto to miejsce. Widzicie, to jest bardzo dużo skrzynek, to jest osiemnaście i dziewięć, czyli macie tutaj dwadzieścia pięć skrzynek, jeśli się wszystkie zrespią. Macie tutaj dużo płaszczaków i zapytacie się, gdzie mamy latać dokładnie. Najlepiej, żeby najlepsza osoba latała tutaj, jedna tutaj i jedna tutaj. Jeśli nie macie kontestu, nie macie tu żadnych przeciwników, to sobie zaczynacie łowić i idziecie tam. A jeśli macie przeciwników, to zależy od waszego skilla, jaki macie loot, albo ich wukijecie, bo naprawdę najczęściej macie ich tutaj na środku, tutaj gdzieś i macie free killa. To już pokażę wam dokładnie, gdzie są skrzynki w gierce. Jak już jeden z waszych teammateów wylądował na tym słupie, Otwiera sobie skrzynkę, spada tutaj. Tu macie kolejną skrzynkę, tutaj macie floor root. Otwieracie sobie, niszczycie sobie tą oto ścianę, macie tutaj, tutaj skrzynkę dokładnie. Wtedy idziecie sobie tutaj, niszczycie sobie te oto trzy drzewa, już macie około stu matca. Otwieracie kolejną skrzynkę. Jeśli chcecie, możecie zejść tam, jeśli widzicie jakiegoś ulepszonego ammo boxa. A jeśli nie, to możecie pójść od razu na tą ciężarówkę, zniszczyć ją. Od razu będziecie mieć kolejną skrzynkę. Jeżeli zniszczycie ten oto metal, macie o skrzyneczkę, tutaj sobie budujecie na przykład tak, macie skrzynkę. Sobie zniszczyć o ten oto kamień. Na przykład sobie przechodzicie. <clears throat> Ja jestem za gruby, sorka. Yy, otwieramy sobie skrzynkę, ammo box. Idziemy tutaj sobie bierzemy wędkę. I otwieramy sobie tą oto skrzynkę. Jeśli nie macie tutaj chłopów, to możecie sobie tutaj połowić. Jak już zrotujecie, na przykład zrotowaliście całą miejscówkę, to sobie możecie o tutaj pójść tutaj, otworzyć skrzynkę. Macie zawsze jedną skrzynkę i macie tutaj na przykład może harpun wam wylecieć i popłynąć w tą stronę. Jak tutaj jesteście, to sobie połówcie na przykład tutaj. Macie dużo kamieni, będziecie mieć minimum jedna osoba trzysta kamienia będzie miała. Jeśli dobrze to z-, zlutujecie tutaj te wszystkie kamienie, jak za chwilę zobaczycie. Tutaj jest naprawdę bardzo dużo kamienia, każdy będzie mieć minimum czterysta kamienia, jeszcze macie dużo drewna, ammo boxy. W tym oto domku macie skrzynkę. Wchodzicie tutaj na górze, tutaj dokładnie pokażę wam, tutaj macie domek, gdzie tam są dwie skrzynki. Wchodzicie też tutaj, macie kolejną skrzynkę i tutaj macie dwie skrzynki. Tam macie jeszcze jednego bota na wyzwanie o killa, tam, oto, tu, tu. Mam nadzieję, że wam pomogłem i teraz idziemy do trzeciej miejscówki. Trzecią miejscówką jest oto ten split, gdzie lata Kami, Set i Teku, więc uważam, to jest bardzo dobry split. Jedna osoba najlepiej, żeby leciała, to jest sobie tutaj, jedna osoba tutaj i jedna osoba tutaj. Pokażę wam szczegóły już w gierce. Jak już tutaj wylądowaliście, to sobie otwieracie skrzynkę, skrzynkę. Jeśli wam wyleci na przykład jakiś karabin szturmowy lub snajpa, możecie postrzelać na tego, do ludzi, żeby nabić sobie Storm Surge'a. Bierzecie sobie tą skrzynkę i jeź-, możecie już iść do swoich kumpli i zlutować na przykład tam. Pójść, yy, tutaj wasz kolega jak już będzie na tym złomowisku, sobie pójdziecie tutaj, tam, gdzie jest ulepszona skrzynka. Jak to jest jeden już waszych kolegów wylądował, to sobie na przykład lepiej buduje tutaj, bierze sobie snajpę na przykład. Otwiera sobie yy, w bulldogu, sobie tutaj macie skrzyneczkę, tutaj sobie niszczy, kolejną skrzyneczkę. Macie jeszcze samochodzik, który możecie na przykład zrotować, żeby więcej zlutować. W tej ciężarówce nade mną jest oto skrzynka, też jest tutaj na tym moście. Jest już w tym kamperze, ale chyba już każdy o tym wie. Tutaj możecie też pójść tutaj po farmera, tutaj oto tam dokładnie, tu, przede mną. Bo tam zawsze jest farmer, który ma, możecie wziąć tam killa, ale teraz już jest dwieście golda za zrobicie likwidację, to jest bardzo dużo. Tutaj macie kolejną skrzynkę, owocki. Tu się zawsze le-, respi Lambo, więc naprawdę jest też szybkie do przemieszczania się.
Jak już tutaj jesteście, to oczywiście to jest zawsze... Tutaj najczęściej się respi jeszcze taka tablica ogłoszeniami, skillami. Tutaj macie skrzynkę jedną tutaj pode mną i tu macie kolejną skrzynkę. Jeśli macie mało lutu, to możecie zwukierować albo koloseum, albo pójść tam na jeziorko. To lecimy już do ostatniej miejscówki. Miało być cztery, ale ostatnią, bo nie wiem jaką jeszcze miałem. Kolejnym splitem to jest oto ten sad i w okolicy skrzynki. Najlepiej, żeby je, dwie osoby poleciały na oto ten domek i jedna poleciała gdzieś tutaj. Wtedy wukierujecie osoby, które wylądowały tutaj. To pokażę wam już szczegóły w gierce. Jak już wylądowaliście na tym domku, sobie niszczycie o tutaj sobie to, już sobie Floral Root, niszczycie sobie tutaj, kolejną paletę, kolejną paletę, już macie ponad sto matca. Już sobie skrzynkę za tą szafą. Niszczycie sobie tutaj tą podłogę. Macie kolejną skrzynkę, sobie tutaj chodzicie sobie tutaj i sobie będziecie sobie, macie jakiś Florut na przykład. I kiedy chcecie mieć przewagę nad przeciwnikiem, to sobie najlepiej pozbierajcie tutaj matsy z tych oto tutaj drzew. Idziecie sobie tutaj ten, koło tutaj tego. Yy, no, yy, no wiecie co to jest, no wiecie koło, no tutaj macie skrzynkę kolejną, tutaj macie kolejną skrzynkę, to też się często respi samochód, ale tym razem się nie zrespił. Kolejna jest tutaj, kolejna jest o tutaj. To jeszcze wam się respi taki bot, który możecie zdobyć z niego dużo golda i później pójść do tam pana pomidorka, gdzie możecie sobie wymienić na dobre bronie. Tu macie kolejną skrzynkę. I jak zlutowaliście, to na przykład możecie zwukejować oto ten tutaj, tą połowę tutaj. Mówię zwukejować, bo najczęściej tutaj ludzie latają, więc ale się nie bójcie, bo naprawdę są darmowe fragi najczęściej. Tutaj macie kolejne macy, macie kolejną skrzynkę, niszczycie daszek, macie tutaj ten, zamrażarkę, kolejną skrzynkę, ammo boxa, owocki. Jak już jesteście tutaj na pomidorku, tutaj zawsze się respi tutaj pomidorek, on ma sto procent resp, to sobie wszystko ulepszacie, otwieracie skrzynkę, macie tutaj jeszcze na przykład po pięć golda z każdego tego, i tutaj papryczki na przykład. Jeśli macie mało lutu, na przykład możecie pójść tutaj, tam macie kolejną skrzynkę, tutaj macie kolejną, tam macie jeszcze ciężarówkę i możecie jeszcze pójść tam i tam i będziecie mieć albo zwukejować koloseum. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli chcecie więcej takich poradników, to możecie zostawić lajka i dołączyć na Discorda w opisie. Siemka!